Dzień dobry, Magdalena Cholewka-Stafińska, witam Państwa w kolejnym odcinku OSOZ-TUTOR. Dzisiaj zajmiemy się tematem e-recepty, a dokładniej terminem realizacji poszczególnych rodzajów e-recept oraz praktycznym wykorzystaniem asystenta e-recepty w trakcie realizacji recepty. Dla przypomnienia, istotne zmiany w temacie terminu realizacji e-recepty wprowadziła ustawa z dnia dziewiętnastego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku, która zaczęła obowiązywać siódmego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Kolejne modyfikacje wprowadziło rozporządzenie Ministra Zdrowia z dnia szóstego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Obowiązuje ono od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. W chwili obecnej do aptek trafiają recepty z różnym terminem realizacji, dlatego omówimy dzisiaj, jak wygląda realizacja takich e-recept w systemie K S Apteka z pomocą asystenta e-recepty. E-recepty wystawione przed siódmego września dwa tysiące dziewiętnastego roku mają termin realizacji taki jak recepty papierowe. Ważność takiej e-recepty wynosi trzydzieści dni, z wyjątkiem, e, takim jak na przykład recepta na antybiotyk siedem dni. Co w przypadku recept wystawionych między siódmego września a pierwszym stycznia? Termin realizacji takich e-recept wynosi trzysta sześćdziesiąt pięć dni od daty wystawienia lub daty realizacji od dnia. Przy czym termin realizacji recepty papierowej wynosi nadal trzydzieści dni. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku obowiązuje rozporządzenie z dnia szóstego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku określające termin ważności recepty elektronicznej. Według rozporządzenia lekarz wystawiający receptę elektroniczną może oznaczyć na niej termin realizacji wynoszący trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Natomiast w przypadku braku takiego oznaczenia e-recepta powinna być realizowana w ciągu trzydziestu dni od daty jej wystawienia lub daty realizacji od dnia. Tak więc, żeby e-recepta była ważna rok, lekarz musi to zaznaczyć. Ustawa z siódmego września spowodowała, że farmaceuci zobligowani są do obliczania ilości leku, jaką można wydać pacjentowi, jeśli pierwsza realizacja e-recepty nastąpiła później niż trzydzieści dni od daty wystawienia lub daty realizacji od. E-recepta jest realizowana wtedy z wyłączeniem dni stosowania, które upłynęły od tej daty. Dla ułatwienia obliczania ilości leku możliwej do wydania pacjentowi wprowadzony został asystent e-recepty. System w jasny sposób podaje, ile opakowań produktu farmaceuta może wydać pacjentowi w świetle obowiązujących przepisów prawa. Omówimy teraz nowości, jakie w ostatnim czasie są dostępne w ramach tej funkcjonalności. Okno asystenta e-recepty można wywołać po pobraniu e-recepty i kliknięciu przycisku Asystent e-recepty lub użyciu skrótu klawiszowego kontrol shift K. Dotychczas, gdy chcieliśmy obliczyć ilość możliwych do wydania opakowań produktu dla produktów wieloskładnikowych, wyświetlał się komunikat o pracach związanych z przygotowaniem takiego rozwiązania.
Prace zostały zakończone, a nowa wersja asystenta e-recepty umożliwiająca obliczanie ilości możliwych do wydania opakowań produktów udostępniona Państwu dnia dziewiętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Niezmiennie okno asystenta e-recepty składa się z trzech części. Z części górnej zaordynowany lek. W części zaordynowany lek widzimy dane przepisanego leku oraz liczbę opakowań, które system uzupełnia automatycznie na podstawie wystawionej e-recepty. W części środkowej, gdzie znajdują się pola do uzupełnienia potrzebne do obliczeń ilości możliwych do wydania opakowań, uwzględniając dawkowanie i liczbę dni kuracji oraz dawkę jednostkową dla poszczególnych substancji zawartych w produkcie. Oraz w części dolnej wydawany lek, gdzie znajdują się dane uzupełniane przez program, dane leku oraz liczba opakowań, całkowita dawka leku zawarta we wszystkich przepisanych opakowaniach oraz liczba jednostek, całkowita przepisana liczba na przykład tabletek. Aby obliczyć ilość leku potrzebną pacjentowi, należy uzupełnić następujące pola. Data realizacji e-recepty. Program uzupełnia ją automatycznie bieżącą datą, jednak użytkownik może ją zmienić na dowolną przez siebie wybraną. Pole dawkowanie dzienne, które uzupełniamy sumaryczną ilością jednostek, na przykład tabletek przyjmowanych w ciągu doby przez pacjenta na podstawie danych z e-recepty. Pole liczba dni kuracji, które określa, jak długo według e-recepty pacjent będzie przyjmował zaordynowany lek. Pole dawek jednostkowych substancji czynnych zawartych w jednej tabletce. Pola te najlepiej uzupełnić na podstawie danych widocznych w tabeli wydawany lek. Mamy wtedy pewność, że będą one uzupełnione w odpowiednich jednostkach. System wylicza ilość opakowań, które możemy wydać pacjentowi. Zwróćmy uwagę, że funkcjonalność informuje o maksymalnej możliwej do wydania ilości opakowań, wyjaśnia uzyskany wynik, wskazuje, ile dni minęło od daty wystawienia recepty lub daty realizacji O T. Co ważne, asystent informuje również o terminie ważności e-recepty dla poszczególnych grup produktów. Często pytacie Państwo, dlaczego konieczne jest ręczne przepisywanie danych i czy system nie może samodzielnie uzupełniać poszczególnych pól. Przecież w systemie są te dane, znajdują się one na e-recepcie. I tak i nie. Owszem, e-recepta składa się z danych technicznych, jednakże system nie jest w stanie ich przetworzyć na tyle, by uzupełnić poszczególne pola. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom naszych klientów, stworzyliśmy funkcjonalność, dzięki której lekarz ordynuje lek z dawkowaniem, które wraz z e-receptą trafia do apteki i jest w stanie być przetworzone i wykorzystane do uzupełnienia poszczególnych pól. Aby dane mogły być automatycznie uzupełnione, pobieramy e-receptę i uruchamiamy asystenta e-recepty za pomocą przycisku lub skrótu klawiszowego kontrol Shift plus K.
W momencie, kiedy widzimy w oknie asystenta wyświetlony komunikat informujący o przekazaniu z systemu medycznego dokumentu dawkowania, który zawiera szczegółowe informacje na temat dawkowania produktu, możemy ten dokument otworzyć i wyświetlić, wydrukować i przekazać pacjentowi. Aby pola uzupełnić automatycznie, należy kliknąć przycisk Wypełnij. Pola zostaną automatycznie uzupełnione. Następnie należy kliknąć przycisk Policz. System wylicza ilość opakowań, które możemy wydać pacjentowi, jak w opisanym wcześniej przypadku funkcjonalność informuje o maksymalnej możliwej do wydania ilości opakowań, wyjaśnia uzyskany wynik, wskazuje, ile dni minęło od wystawienia recepty lub daty realizacji od dnia. Już teraz zapraszam Państwa do obejrzenia kolejnego odcinku OSOZ-TUTOR oraz zachęcam do używania asystenta e-recepty w codziennej pracy.